Słuchajcie, zbliżają się wybory, które będą bardzo ważne dla naszej społeczności. I nie chodzi tu o to, żebyście głosowali na PiS, czy na P O, czy na P S L, tylko chodzi o to, żebyście po prostu do tych wyborów poszli. Musicie też pamiętać o tym, że w tej chwili elektorat, który chodzi na wybory, to osoby powyżej pięćdziesiątego roku życia. I to te właśnie osoby decydują o waszej przyszłości. I tu oczywiście nikt nie dyskryminuje pięćdziesięciolatków czy sześćdziesięciolatków, ale jeżeli młodzi ludzie nie pójdą do wyborów i nie zagłosują, to nie mogą oczekiwać tego, że Polska będzie zmieniała się pod młodych ludzi i będzie szła chociażby z trendami, które są w oczekiwaniach ludzi po dwudziestym roku życia. Dlatego musicie podjąć taką właśnie ważną decyzję, iść, oddać głos na partię, która spełnia wasze oczekiwania i tak, żeby nie mieć do samego siebie pretensji, co tak naprawdę w tym kraju się dzieje, politycznie i społecznie, ale także i gospodarczo. I dlatego namawiam was do głosowania i wzięcia udziału w wyborach, zwłaszcza młodych ludzi. Ludzie młodzi, bierzcie sprawy polskie w swoje ręce. To najwyższy czas.